Pi, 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 pi.
Okej.
Cześć, witamy Was w programie
Programie kilka numerów o czymś. Z piosenki Nie mów mi nic.
Pewnego rapera.
Nie powiem. O przyjaźni.
No.
Pierwsza zasada.
Nie obgadywać się.
Druga zasada. Wszyscy są w zgodzie.
Trzecia. Przyjeżdżać do siebie często.
Czwarta. Nie mówić nikomu czyichś tajemnic, a zwłaszcza swojej przyjaciółce, swojej przyjaciółki lub przyjaciela.
Tak.
Przyjaźń zawsze zwycięża.
Przyjaźń zawsze zwycięża.